Siema, siemaneczko, witajcie na moim nowym kanale Budyńek Yt. I oczywiście to jest mój pierwszy odcinek na tym kanale, więc od razu ten przycisk, jak widzicie na palcu, kliknijcie tam na dole. I właśnie dzisiaj temat na y, sprawę subskrypcji. Dzisiaj pokażę Wam, jak przyczepić subskrypcję do właśnie palca na telefonie, bo pewnie dużo poradników jest, jak przyczepić y, przycisk subskrybuj do palca, ale na komputerze lub na laptopie, a ja właśnie dzisiaj pokażę Wam, jak to y, zrobić na y, telefonie. No, więc zapraszam już, jak będę w telefonie i Wam wszystko tam wytłumaczę. Ok, więc jak widzicie, jestem już na telefonie i tutaj na telefonie y, pokażę Wam właśnie, jak to zrobić. Więc pierwsze co, musicie zgrać taką aplikację KineMaster. Z góry naprawdę polecam Wam aplikację KineMaster, bo jest naprawdę kozak ta aplikacja. Po prostu ta aplikacja jest kozacka. Jeśli chodzi do montowania na telefonie, to naprawdę e, aplikacja Wam się przyda. Więc wchodzimy sobie w tę aplikację. Będę mówił trochę ciszej teraz, bo e, jest zero zero dwanaście i nie chcę obudzić moich braci, bo śpią. Więc będę mówił trochę ciszej. No i dobra, wchodzimy sobie w tę aplikację KineMaster. I teraz, jak już zainstalujecie, jest całkowicie za darmo i naprawdę y, jest fajna, no po prostu jest fajna. I klikamy sobie w ten plusik szesnaście na dziewięć i teraz z internetu po prostu wpisujecie w internet jakieś na przykład animacja przycisku subskrybuj i tam Wam podadzą linka do tego, do pobrania. I po prostu pobieracie sobie jakąś animację subskrybuj i ten, i przygotowujecie sobie wasz film i przygotowujecie sobie wasz film, w którym mówiliście, że na tym palcu jest subskrypcja. Ja już taki jeden film mam tu yy, przygotowany. Zobaczcie sami. No a wy pamiętajcie, żeby ten czerwony przycisk tutaj na tym palcu kliknąć. Tam, na dole. Wielkie dzięki, miłego oglądania. No więc ja już mam tu nagrane. No i okej, jeżeli ten filmik mamy już przygotowany, ale tu minę zrobiłem, no to teraz wchodzimy w nasz pobrany przycisk subskrybuj, czyli klikamy znowu media, a nie, przepraszam, layer. Albo wiecie co, pierw znajdźcie sobie ten, pierw musicie znaleźć sobie ten moment, gdzie pokazywaliście ten palec. Czyli ja gdzieś to miałem tutaj jakoś i layer, wchodzicie i w media. Ważne, żeby to było layer i media, a nie media. Layer i media, wchodzimy.
I teraz ym, klikamy sobie na nasz po prostu ten, naszą animację. Jak widzicie, tutaj mamy i teraz y, jest takie coś i teraz sobie to powiększamy. Teraz musimy sobie to powiększyć, tak, o. I gdy już powiększymy, to chcemy pozbyć się tu tego właśnie tego zielonego tła. I żeby pozbyć się tego zielonego tła, to klikamy w tą animację subskrypcji, klikamy w ten po prostu filmik z animacją subskrypcji. Klikamy tutaj w tą panią <laughs> jakby co stoi, nie wiem jak to nazwać, to się nazywa Chroma Key. I klikamy to Enable i klikamy to białe, żeby było takie czerwonawe. Jak widzicie, już jest tutaj u nas przycisk subskrybuj i ustawcie sobie, nie wiem, tak, może być w sumie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Albo na przykład możecie też ustawić sobie tak. No i gdy już to sobie ustawicie, yy, klikamy w te, żeby zatwierdzić i teraz znowu w to klikamy i klikamy tutaj yy, w lewym górnym rogu, znaczy nie tak bardzo górnym, jest taki klucz, tu widzicie? I w ten klucz właśnie wchodzimy. I teraz tutaj, gdzie mamy palec, i tutaj wstawiamy ten przycisk subskrybuj, tu gdzie mamy palec. I teraz po prostu robimy dodaj i znowu jedziemy. Jak palec nam zejdzie w dół, to robimy na ten palec w dół. Widzicie? Na ten palec w dół. I robimy plus. I później znowu w dół. Jedziemy dalej. I robimy plus. I możemy sobie jeszcze tutaj... O, i zobaczcie, jak to wygląda.
Na tym palcu kliknąć. Tam, na dole. Wielkie dzięki, miłego oglądania.
Widzicie, można jeszcze oczywiście to poprawić i w ogóle, tylko ja po prostu to zrobiłem o tak, na odwal taki, jakby powiedzieć, no jeżeli chcecie więcej takich odcinków, chcecie więcej takich odcinków, na przykład takich poradników, jak coś zrobić, jak coś zmontować, to oczywiście piszcie w komentarzach na dole. Ja oczywiście będę czytał komentarze. No i to tyle. Mam nadzieję, że fajnie Wam się oglądało, mam nadzieję, że najważniejsze, no wygląda to tak, jakby.
Żeby ten czerwony przycisk tutaj na tym palcu kliknąć. Tam, na dole. Wielkie dzięki, miłego oglądania.
Wygląda to tak, jeszcze mógłbym to oczywiście dopracować jeszcze lepiej, byś, by, wy byście mogli to zrobić, ale ja to zrobiłem po prostu o tak. Wy możecie jeszcze sobie to poprawić, żeby lepiej jeszcze to y, było, więc mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Ja się żegnam. Elko!